Kilka słów dzisiaj o interkomunio. Cóż to takiego? Czasy mamy takie, że przemieszczamy się. Jest wielka migracja ludzi. Teraz szczególnie w naszym kraju mamy sporą grupę tych, którzy uciekają przed wojną z Ukrainy. Bardzo często są to ludzie wyznania prawosławnego. Interkomunio to możliwość przyjmowania sakramentów w innym wyznaniu, mówiąc ogólnie w innym kościele niż ten, do którego się należy, chociaż nie jest to precyzyjne stwierdzenie, ale żeby uzmysłowić to, mówię właśnie w taki sposób. Krótko mówiąc, czy katolicy mogą przyjmować sakramenty w innych wspólnotach, czy też wyznawcy innych kościołów, chrześcijańskiego kościoła, ale kościoła prawosławnego, kościołów protestanckich, tak to upraszczając będę nazywał, czy mogą przyjmować u nas w Kościele katolickim sakramenty. Prawo kanoniczne powiada wprost, że katolicy przyjmują sakramenty godziwie tylko od szafarzy katolickich. Oczywiście jest to zasada generalna, która każda doznaje wyjątków. Są sytuacje, kiedy może katolik przyjąć poza Kościołem katolickim sakramenty. Z samego tego założenia oczywiście już wynika, że może to uczynić tam, gdzie sakramenty istnieją, a więc we wspólnocie Kościoła prawosławnego, czy w niektórych odłamach głównych kościołów protestanckich. Trzy sakramenty można przyjąć przy odpowiednich warunkach, o, którym, o których za chwilę, w innym, w innej wspólnocie niż wspólnota katolicka, o innego szafarza niż szafarz katolicki. Szafarz to ten, który sprawuje sakrament, a więc duchowny, który ten sakrament sprawuje. Jest to Eucharystia, jest to sakrament pokuty i jest to namaszczenie chorych. Otóż yy, prawodawca kościelny wymaga spełnienia łącznie trzech warunków, pod którymi przyjęcie sakramentów w innej wspólnocie niż wspólnota katolicka jest możliwe. Po pierwsze to ta, ilekroć jest taka konieczność czy prawdziwy pożytek duchowy. Po drugie, jeśli nie ma niebezpieczeństwa błędu lub indyferentyzmu. To trudne słowo oznacza obojętność, czyli taka postawa, że w zasadzie jest obojętne, czy ja pójdę do komunii u prawosławnych, czy ja pójdę do komunii w swojej wspólnocie katolickiej. Jeśli byłaby taka postawa, oczywiście wyklucza to przyjęcie sakramentu poza wspólnotą katolicką. I trzeci warunek, który musi się spełnić, to to, jeśli nie ma faktycznej lub moralnej możliwości zwrócenia się do swojego szafarza. O faktycznej możliwości myślę, że tutaj nie trzeba e, wielkiej filozofii. Na przykład jestem w kraju, gdzie nie ma kościołów katolickich. Na wakacjach W kraju egzotycznym, gdzie nie ma świątyń katolickich, nie mam jak pójść do swojego kościoła. Ale jest na przykład, jestem na wakacjach w Grecji, są świątynie prawosławne, mogę uczestniczyć tam w nabożeństwie, mogę tam, bo chcę w Dzień Pański, w niedzielę przyjąć Komunię Świętą. Myślę, że większą trudność sprawia zrozumienie, co to znaczy moralna niemożliwość zwrócenia się do swojego szafarza. Na przykładzie można powiedzieć tak. Potrzebuję iść do spowiedzi, jestem w takim stanie, że chcę oczyścić duszę. Jest ksiądz w pobliżu, jest on jedynym księdzem na tym terenie, ale jest to mój serdeczny przyjaciel i bardzo trudno byłoby się u niego wyspowiadać, by przełamać wstyd, by przełamać taką barierę i stworzyć klimat, który jest niezbędny dla spowiedzi, jak poczucie godności, intymność, zachowanie wszelkich z tym związanych poufnych sytuacji. I dla przykładu to jest właśnie ta moralna, czyli jest ksiądz, ale, ale z takich przyczyn moralnych nie mogę się zwrócić do niego. I wtedy właśnie, kiedy mamy trzy te łączne warunki, a więc jest pożytek duchowy, jest, nie ma niebezpieczeństwa błędu, obojętności i nie ma możliwości zwrócenia się do swojego szafarza, mogę przyjąć sakrament pokuty, mogę przyjąć namaszczenie chorych, jeśli była taka potrzeba, i mogę przystąpić do Eucharystii. Czyli to sytuacja, kiedy my możemy w innych wspólnotach niż katolickie to czynić. Czy inni mogą u nas? Mogą. Tutaj najbliżsi nam doktrynalnie są prawosławni, ponieważ oni tę wiarę w sakramenty i sakramenty, które mają, to wszystko jest bardzo zbliżone do naszej doktryny. To wynika też z historycznego, z historycznego uwarunkowania, kiedy ten Kościół był jeden, nastąpił później podział, znamy to z historii. Jeśli prawosławny, który przebywa w Polsce, chociażby teraz, z powodu tego, że jest uchodźcą wojennym, chce przystąpić do spowiedzi świętej, do Komunii Świętej, chce przyjąć namaszczenie, może o to poprosić katolickiego szafarza. I to jest właściwie jedyny warunek taki, że jeśli on sam o to poprosi, a więc nie można go do tego jakoś szczególnie zachęcać, broń Boże zmuszać, ale jeśli on sam o to poprosi, czuje taką potrzebę, to jeśli jest odpowiednio przygotowany, bo wiemy, że do sakramentów trzeba być odpowiednio przygotowanym, wierzyć w nie, czy jak chodzi o Eucharystię, być w stanie łaski uświęcającej, jeśli są odpowiednio przygotowani, należy tych sakramentów im udzielić. Troszeczkę bardziej warunki są, można powiedzieć, zaostrzone w przypadku protestantów, czy w przypadku innych niż wierni Kościoła Wschodniego, nie mającego pełnej wspólnoty z Kościołem katolickim, a więc innych wiernych, którzy są chrześcijanami, ale z innych wyznań niż wyznanie katolickie czy prawosławne. Otóż jeśli istnieje niebezpieczeństwo śmierci albo jest, jak to mówi prawo, przynagla poważna konieczność, to można również udzielić tych trzech sakramentów tym wiernym, tych wspólnot chrześcijańskich, pokuty, Eucharystii, namaszczenia chorych, pod warunkiem, że nie mogą oni udać się do swojego szafarza, ale też pod warunkiem, że wiarą katolicką wierzą w te sakramenty. Nawet jeśli u nich, w ich wspólnotach te sakramenty by nie były, ale oni wierzą, że realnie obecny jest Chrystus w Eucharystii, że namaszczenie chorych jest sakramentem, że sakrament pokuty to sakrament. Jeśli w to wierzą, jeśli chcą, jest taka konieczność albo niebezpieczeństwo śmierci, mogą od szafarza katolickiego, od księdza katolickiego przyjąć takie sakramenty. I oczywiście sami też o to proszą. To jest ten warunek, który jest istotny. Jeśli szafarz katolicki udziela sakramentów wiernym prawosławnym czy wiernym innym wspólnych chrześcijańskich, powinien wiernie stosować się do ksiąg liturgicznych zatwierdzonych przez kompetentną władzę, a więc nie ma tu możliwości na jakąś twórczość liturgiczną własną, czy też taki ukłon ekumeniczny, że ja teraz coś dodam tutaj, żeby temu prawosławnemu było przyjemniej. Nie, tak jak zostały zatwierdzone, sprawujemy po katolicku te sakramenty, chociaż udzielamy je nie katolikom, to trzymamy się tu wiernie tego, co zostało przez kompetentną władzę zatwierdzone. Jan Paweł drugi kiedyś w ostatniej swojej encyklice, w ostatniej encyklice, którą za życia podpisał, Ecclesia de Eucharistia, napisał, że, mi, że poszanowanie przepisów kościelnych, które dotyczą liturgii, jest także subtelnym wyrazem miłości do Kościoła. Bardzo mi się to spodobało i myślę, że to powinno przekonać tych, którzy mają taką tendencję własnej twórczości liturgicznej, a niekoniecznie się, chcą trzymać się ksiąg liturgicznych, które zostały do tego zatwierdzone. Oczywiście szafarz katolicki powinien udzielać tych sakramentów według obrządku łacińskiego, którego jest duchownym, bo zazwyczaj będziemy mieli do czynienia w przypadku wiernych kościołów wschodnich z innym obrządkiem. A zatem jest możliwa ta swego rodzaju piękna wymiana, udzielanie sobie sakramentów, interkomunią, bo tak się to nazywa, ale zawsze z poszanowaniem tego, czego uczy Kościół i z wiarą, z jaką czyni to Kościół, bo w imieniu Kościoła to czynimy, sakramenty nie są naszą własnością.